Choroby psychosomatyczne. Jak zmienić emocje negatywne na pozytywne i uzdrowic ciało? Autor dr Renata Zarzycka. Narrator dr Renata Zarzycka. Choroby psychosomatyczne. Jak zmienić emocje negatywne na pozytywne i uzdrowic ciało? Seria Mindfulness, trening uważności. Odcinek pierwszy. Autor dr Renata Zarzycka. Narrator dr Renata Zarzycka.
Witam serdecznie wszystkich na dzisiejszym live'ie. Witam tych, którzy już są z nami. Dzisiaj będziemy mówić na temat chorób psychosomatycznych, ale przede wszystkim nie o samych chorobach. Dzisiaj troszeczkę psychologii, czyli podłoże emocjonalne tych chorób, a szczególnie emocje, które powodują takie choroby, to są negatywne emocje i o tym chciałam z Wami dzisiaj porozmawiać. Przede wszystkim, jakie mogą to być emocje? Jeżeli ktoś z Was chce napisać, piszcie, jakie mogą być emocje negatywne. Z czym macie problem? Może ktoś ma problem z jakąś swoją emocją, z którą się źle czuje. Te wszystkie emocje, żale, smutki, pretensje, złości, gniewy, czasem nienawiść, zazdrość, to wszystko są jakieś informacje dla nas. Bardzo często te informacje są wzięte gdzieś, to nie nasze jest, nieraz to jest wzięte z wzorców rodzinnych, z domu rodzinnego. I wtedy, jeżeli nam to uwiera, gdzieś się źle z tym czujemy, ciągle jesteśmy zazdrosne o męża na przykład, taki też problem nieraz jest poruszany u mnie przez moje klientki. Albo jesteśmy przygnębieni, nie potrafimy sobie z rozstaniem poradzić. Albo ze śmiercią, z odejściem najbliższej osoby, albo z chorobą dziecka i jesteśmy bardzo, bardzo smutni z tego powodu. To tak długotrwały stres, taka negatywna emocja utrwala się w naszym ciele i powoduje wiele biochemicznych zmian, zmienia kody genetyczne, ponieważ tworzy substancje, które nam szkodzą, wytwarza mnóstwo wolnych rodników w organizmie. I te negatywne emocje nie są dla nas korzystne niestety. Okej, sam stres, samo napięcie, sam krótkotrwały nawet lęk, taki strach, ale na przykład przed wystąpieniem, przed egzaminem, czasami nawet rozwolnienie ktoś może mieć.
To jest stres motywujący i to jest taki pozytywny stres. To jest taki stres biorący się z dawnych, dawnych lat naszych przodków, kiedy to było albo uciekaj, albo walcz. Takie podstawowe emocje i zachowania ludzi. Uciekaj, walcz, albo się zamień w skałę. Tak jak zwierzęta to robią. Teraz nie żyję, jestem sztywny i nie ruszam się. Udaję, że już umarłem. I wtedy inne zwierzę patrzy, nie rusza się, okej, odchodzi. <laughs> Ale najczęściej jest atak, czyli musimy odpowiedzieć atakiem, zawalczyć lub dawać dyla, czyli nogi za pas i uciekamy. I to był stres bardzo mobilizujący. I taki lekki stres, nawet połączony ze strachem, okej, jest okej, bo mobilizuje mózg, mobilizuje mięśnie, wtedy więcej krwi napływa do naszego mózgu, do oczu, szybszy oddech mamy, więcej tlenu dochodzi, mamy energię w naszym ciele. Natomiast długotrwały stres, jeżeli taka sytuacja będzie trwała długo, to zacznie nas wykańczać powoli, bo my nie damy rady na tak wysokiej energii ciągle bytować. Ta energia będzie nas dobijała i będziemy się źle czuli. To jest bardzo ważne, aby stres był w jakiś sposób rozładowany. Czasami nie potrafimy sobie z nim zupełnie poradzić. Stres jest utrwalany coraz bardziej i w medycynie i w takiej naukowej medycynie, psychomedycynie można powiedzieć, nazywa się to psychoneuroimmunologią. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że jeżeli w naszej głowie stworzy się stres, jakaś negatywna emocja, żal, smutek, obwinianie siebie, jakieś takie
Sample complete. Ready to continue?